Wszystkie w miednicy, one stymulują prenatalnie Twoje dziecko. Twoje dziecko się teraz uspokaja, ono w ciąży, jeżeli regularnie będziesz wykonywała te ruchy, to później w porodzie Twoje dziecko również, jak zaczniesz je wykonywać, będzie się uspokajało, będzie znało już ten ruch. W czasie ciąży rozluźnisz stawy biodrowe, rozluźnisz napięty brzuch, rozluźnisz odcinek lędźwiowy, zmobilizujesz go, no i będziesz zapobiegała również yy, bólom w odcinku lędźwiowym, czy bólom pachwin, czy bólom stawów biodrowych. Flow nasze, tak? Cały czas się bujać, mieć miękkie kolana. Miękkie kolana powodują, że Twoja miednica też jest rozluźniona, tak? I, i ona się cały czas po prostu luzuje, rusza i w ten sposób pomagasz swojemu dziecku. No a przy okazji na co dzień chodząc możesz też przygotowywać się do swojego flow porodu, tak? Do swojego świadomego aktu, tak? Poczucie jej, pójście swoim umysłem do miednicy w czasie ciąży jest bardzo istotne, tak? Po to dostałyśmy te dziewięć miesięcy, żeby skupić się na tej przestrzeni, pracować na mięśniach dna miednicy i łączyć po prostu, łączyć z miednicą, ponieważ ta miednica będzie bardzo mocno użyta w trakcie porodu.